Witam wszystkich w sobotę po południu. Yy, miałem dzisiaj pracować do późna w nocy. Mówię tak pierwsza, druga, druga w nocy bym miał ten silnik yy, tego G L A czterysta dwadzieścia poskładany, bo tutaj jest wszystko no, czysto wymyte, yy, wyfrezowane, oczywiście gniazda wydmuchane, otwory, wszystko jest przygotowane tak jak ma być. Nowe szpilki do kolektora wydechowego. Tu są tylko przebarwienia, tym się nie sugerować proszę, bo to jest tylko przebarwienie. Tu jest tylko gładko, ładnie odtłuścić, uszczelka, kolektor, nowe nakrętki na nowe szpilki. Momentem dokręcać, dokręcać i to wszystko, nie? I w poniedziałek miałem nim wjeżdżać, ale wyszedł taki temat nieciekawy. Tu mamy oczywiście wałki rozrządu, yy, tu mamy oczywiście wałki rozrządu pomyte razem z mostkami. To jest od głowicy lewej, wałek wydechowy, wałek ssący. Jak się nie mylę, dobrze mówię. Yy, od głowicy prawej, przepraszam. Od głowicy prawej, yy, wydech ssący. I to umyte, szpilki, wszystko ładnie umyte. Szklanki z-, z-, zacząłem wyciągać, a tu szklanka, taki temat, po powierzchnia, politura, ta powierzchnia jest zdarta. To jest tylko pozdzierane, to się nie nadaje do ponownego, ponownego założenia. Muszę zadzwonić teraz, zamówić komplet na dwie kasety yy, szklanek. Komplet szklanek. Całe szczęście, że wałki nie są wytarte, bo ta szklanka chodziła po tym wałku tutaj. Akurat pasuje idealnie na krzywkę, no bo wiadomo, no to wytarła się. Krzywka jest ładna, ja je mierzyłem wszystkie, są jednakowej wysokości. Yy, także wszystko jest tak jak ma być, nie są wytarte, nie są płaskie, nie są ostre, nie jest, nie, nie jest nic. Także tutaj tak samo, tu gdzie łożyska ślizgowe, tu gdzie y, są, gdzie mostki przychodzą, wszystkie wałki są bardzo ładne, zamywamy szklanki. Yy, nie wiem, ten właściciel tego G L-a kupił go no niedawno i przed nim ten silnik był robiony, bo coś tam mi wspominał, że poprzedni właściciel coś mówił i był robiony tak po taniości, tak był, tak było zaoszczędzane na tym wszystkim, że to aż jest smutne, naprawdę, nie? Wałki kosztują dużo pieniędzy, razem z kasetami, żeby to wszystko miało ręce i nogi. I teraz robić, rozbierać silnik, zakładać stare śruby na, yy, na głowicach, yy, nie dokręcać ich momentem, te szpilki powyrywać, że głowice nadają się na złom.
Yy, te szpilki, te śruby powyrywać, że się nadają głowice na złom, bo w głowicy, w głowicy aluminiowej jest gwint przyciągnięty, szpilki popękane, nic się nie nadaje. Musiałem głowicę założyć swoje, drugie, klientowi doliczyć moje głowice zrobione po regeneracji. I to żeby nie wymienić szklanek, nie wymienić, to, to jest taka rzeźba i to na, naprawdę jest, to jest smutne, nie? Bo do mnie jakby przyjechał klient i powiedział: panie, zrób to pan tylko na sprzedaż, to ja takiej roboty się w ogóle nie podejmuję. I bym powiedział: panie, jedź sobie szukać dalej kogoś, kto ci zrobi, jakiś pan Janusz w Blaszaku. Tak bym powiedział autentycznie, albo robimy dobrze, albo nie robimy wcale, nie? Bo to już jest naprawdę mocno żenujące. Takie tematy przy tak drogim samochodzie, przy tak drogich częściach, takie rzeczy zostawiać, nie? Yy, także ja chyba sobie zamówię po komplecie szklanek, yy, po komplecie śrub i w ogóle, żeby było na stanie, żebym tylko brał z półki i zakładał, bo to jest naprawdę każdy jeden samochód, zresztą jest wszystko udokumentowane, wszystko nagrane jest na filmach, ma coś. Każdy ma, jak nie silikony, tak takie tematy, stare śruby i tak dalej, tak, dokręcanie z łapy bez dynamometru, urywanie śrub aluminium, przyciągnięte gwinty. Nie, no to jest dramat, nie? To jest naprawdę dramat i się naprawdę ci wszyscy majstry, pseudo majstry niech się opamiętają i opanują, bo to jest nie do przyjęcia taka robota, nie? Także yy, tak to wszystko wygląda. Mostki są bardzo ładne, nic im tu nie jest pomyte. Całe szczęście. Dzwonimy po szklanki i do zobaczenia w poniedziałek, po weekendzie. Serdecznie pozdrawiam.